Demony, które mają wyższą wibrację od nas. Czyli głębiny to jest świat czterowymiarowy. A my żyjemy w świecie trójwymiarowym. Czyli można to określić, żeby to zrozumieć dosyć jasno, jaka jest różnica między światem trójwymiarowym a czterowymiarowym, takim tak bardzo obrazowo, to tak, że świat czterowymiarowy żyje 10 minut wcześniej albo pół godziny wcześniej, a świat trójwymiarowy żyje zawsze te pół godziny później. Więc ten świat czterowymiarowy zawsze wie, co zrobi ten świat trójwymiarowy. I ten świat trójwymiarowy może wymyślić sobie jakieś historie, nie wiadomo jakie, jak to po prostu załatwi ten świat czterowymiarowy. A ten świat czterowymiarowy już to zna pół godziny wcześniej i przygotuje się do tego, aby to zrobić, albo wiedząc o tych myślach, myśli zmieni, skieruje całkowicie gdzie indziej i wyjdzie całkowicie co innego. Bo już działa przeciwko. Ja tak powiedziałem tylko obrazowo, że ten świat czterowymiarowy to jest zawsze jakiś czas przed nami. Oznacza to, inaczej, żeby to zrozumieć, jest ideowo z nami połączony i kieruje naszymi poczynaniami, zanim staną się myślami. Więc w tym momencie, kiedy człowiek ma ideowy aspekt tego, co zrobi, to ta idea może się zmienić. I ta idea już jest zmieniona, już człowiek inaczej funkcjonuje i dlatego to jest to, tak obrazowo powiedziałem, że zawsze żyje te 5 minut czy pół godziny wcześniej, czyli jest to ideowy stan. I dlatego Jezus Chrystus powiedział o Bogu takie słowa. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 6, werset 7, 8. 8. Nie bądźcie podobni do nich, albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, wpierw zanim go poprosicie. Czyli mówi o tym, że Bóg Ojciec wie o tym, zanim powstanie to w waszych myślach, zanim będziecie świadomi, czego potrzebujecie, On już o tym wie i wam to już da. Ale my musimy wiedzieć, że to nam Bóg Ojciec daje, bo rzeczywiście daje, tylko my nie wiemy, że daje, ale musimy wierzyć, że daje. Ponieważ nie ma innego, który by dawał. Jak to Chrystus powiedział przez świętego Jana, pierwszy list świętego Jana, rozdział 1, werset od pierwszego, jest napisane: na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga i wszystko przez nie się stało, a bez Niego nic się nie stało, co się stało.
W nim było życie i jest życie, a życie jest światłością ludzi. A światłość w ciemności świeci. Więc jest to sytuacja taka, że wszystko, co się stało, stało się ze światłości, nic nie stało się inaczej, jak tylko ze światłości. I nie ma innej siły, która mogłaby stworzyć. Więc w tym momencie, kiedy Bóg w nas działa, to nawet nie zdajemy sobie sprawy, że On działa, ale szatan chce to wszystko pomieszać i w zależności od tego, kogo słuchamy. Jak to święty Paweł powiedział w liście do Rzymian, rozdział 6, werset chyba koło 19. 19 może wcześniej. Tak, 16 chyba. Czyż nie wiecie, że jeśli oddajemy samych siebie jako niewolników pod posłuszeństwo, jesteście niewolnikami tego, komu dajecie posłuch. Bądź niewolnikami grzechu, co wiedzie do śmierci, bądź posłuszeństwa, co wiedzie do sprawiedliwości. Więc człowiek nie jest bezsilny, on może tą sytuację zmienić. Ciekawą sytuacją jest to, że ludzie od zarania dziejów kruszą kopie. Kruszą kopie o to, czy mamy wolną wolę. Tak i nie. Dlaczego? Bo synowie Boży żyją tylko wolą Bożą i jej nie mają. A człowiek musi mieć wolę Bożą, ale żyje swoją i ciągle mu po prostu to nie wychodzi. I jest przerażony, że nie może zrobić tego, co chce, bo co chce zrobić, to jest z góry ustalone i to po prostu go rozwala. <laughs> Zachciało mi się śmiać z pewnej rzeczy, bo tak w internecie słuchałem, przeglądałem, że tak mogę powiedzieć, informacje i pojawiła się informacja na temat Atlasa Instant 3. I tam było napisane, że <laughs> pierwszym, który przyleciał na Ziemię, była Oumuamua. A tam <laughs> algorytmy napisały umyła muła. <laughs> Czyli to, co jej tam przyszło, że ona umyła muła. I to są te po prostu dla dziecka pięcioletniego. Rzeczywiście nie ma różnicy, umyła muła i to wszystko, no. <laughs> Muł jest czysty. I tu są takie, i dlatego zacząłem się po prostu trochę uśmiechnąłem się, dlatego po prostu, że to jest ta mądrość tej, która nie wie, co mówi, i wystarczy jej umyć muła i to jest wszystko.